Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale CraVeDRIVE. 15 czerwca była zapowiadana rewolucja w Dacii, ale skończyło się moim zdaniem na ewolucji. Dlatego oceniliśmy, że nie ma sensu robienia o tym osobnego odcinka. Zmiana znaczka z tyłu, z przodu, kierownica, zmiana kokpitu, nowy kolor, do tego kosmetyczne zmiany w nazwach wersji wyposażenia i właściwie w sumie temat już wyczerpaliśmy. Dlatego możemy płynnie przechodzić do obecnego odcinka, w którym będziemy szukać alternatywy dla Dacii. Zaczynamy, zapraszam.
Na wstępie duże podziękowanie dla salonu Jama w Bydgoszczy za udostępnienie samochodów, wsparcie merytoryczne i profesjonalne podejście. Uprzejmie dziękujemy, bo dzięki Wam była możliwość realizacji tego odcinka.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy nową serię, która będzie nazywała się Jeśli nie Duster, to co? Będziemy szukali różnych samochodów. Głównie skupimy się na początku na autach nowych, takich, które budżetem są blisko Dacii. Oczywiście wiadomo, że tutaj Dacia będzie liderem, jeśli chodzi o cenę. Natomiast szukamy samochodów, które są bardzo blisko w budżecie w podobie do Dacia Jogger i do Dacia Duster. Będziemy patrzyli, co w tej cenie możemy dostać. Będziemy zwracali uwagę na kwestię bezpieczeństwa, wyglądu, komfortu jazdy, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku porównujemy sobie Dacia Duster, Dacia Jogger i Suzuki Swace. Pierwszy punkt na naszej liście to komfort jazdy, który tak naprawdę wygrywa w tym momencie bezkonkurencyjnie Suzuki Swace. Jest to samochód, który naprawdę jest bardzo komfortowy, szczególnie w przejazdach na autostradach. Natomiast jeśli chodzi o takie przejazdy po drogach, które są z większymi dziurami, mogłoby się wydawać, że Duster z wysokim zawieszeniem poradzi sobie tutaj idealnie. Tak naprawdę okazuje się, że wygłuszenie zawieszenia w Suzuki bardzo pięknie wybiera te wszystkie nierówności i okazuje się, że komfort jazdy w Suzuki, który jest dużo, dużo niższy niż Duster, jest naprawdę ok. Więc jeżeli nie wyjeżdżacie tym samochodem w jakiś nie wiadomo jaki teren, większy czy mniejszy, tylko poruszacie się raczej w warunkach miejskich, tudzież po drogach takich typowo polskich, Suzuki spokojnie sobie w tym temacie poradzi. Na ekran rzucam Wam teraz porównanie, przejażdżkę trzema pojazdami, właśnie Dacią Duster, Dacią Jogger i Suzuki Swace. Zobaczcie sobie, zwróćcie uwagę, jak zawieszenie poprawia komfort jazdy i tak naprawdę zwróćcie uwagę też na hałas, który odbywa się podczas przejażdżki.
Tutaj oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, zwrócimy uwagę na prześwit. Zobaczcie sobie w tym momencie, jaki prześwit jest w Dacia Duster, jak to wygląda na przykładzie Dacia Jogger i na przykładzie Suzuki Swace. Tutaj widzimy na filmach, że oczywiście Duster jest tutaj najwyższy w tym zestawieniu. Podjechaliśmy samochodem na parking, ustawiliśmy je równo koło siebie, żebyście zobaczyli, na jakiej wysokości od krawężnika znajdują się zderzaki poszczególnych tych samochodów. Widać tutaj też taką jeszcze zależność, że w przypadku Dacii te zderzaki, wszystkie tutaj wykończenia są takimi bardziej okrągłymi kształtami, natomiast w przypadku Suzuki tutaj są te kąty takie bardziej wyraziste, te kształty są bardziej ostre, więc w przypadku gdybyśmy trafili na wyższy krawężnik, no to tutaj Suzuki w tym zestawieniu akurat przegra, dlatego że ten zderzak będzie można łatwo uszkodzić. W tym zestawieniu trzech pojazdów sprawdziliśmy też miejsce z tyłu, to znaczy wsadziliśmy na tylnią kanapę dwa foteliki i sprawdziliśmy, ile miejsca zostaje w tej przestrzeni między tymi fotelikami. Cel był taki, żeby zobaczyć, czy tam się zmieści jeszcze osoba dorosła. Tak naprawdę w tym zestawieniu znowu tutaj wygrywa zdecydowanie Dacia Jogger, gdzie tego miejsca między fotelikami zostało zdecydowanie więcej. Porównując ilość miejsca w środku, zrobiliśmy też taki test. Siadamy z tyłu, ustawiamy sobie fotel przedni w takiej wygodnej pozycji, siadamy na tylnej kanapie, sprawdzamy, jaka odległość tutaj pozostaje między naszymi kolanami a tylnym oparciem. Natomiast potem przesiadamy się do przodu i patrzymy, ile miejsca jeszcze ma pasażer w pierwszym rzędzie i okazuje się tutaj, że tak naprawdę jeśli chodzi o to zestawienie, no to Suzuki tutaj myślę, że będzie najbardziej komfortowym rozwiązaniem z racji tego, że miejsca tam jest naprawdę dużo. W tym zestawieniu całkiem fajnie też wypada Dacia Jogger, tego miejsca jest tam naprawdę całkiem sporo, natomiast najgorzej w tym zestawieniu akurat wypadnie tutaj Duster. Przechodzimy płynnie do tematu przyspieszenia. Na ekranie widzicie tabelkę z poszczególnymi zestawieniami dla tych trzech samochodów, jak te samochody szybko przyspieszają. Zobaczcie, że Suzuki wypada tutaj naprawdę atrakcyjnie. Szukając alternatywy dla Dacii, braliśmy pod uwagę też kwestię spalania. Mamy tutaj silniki, no to nasze takie ulubione 1.0 TCE z LPG, które tak naprawdę realnie palą, tak jak ja jeździłem akurat wcześniej, około 9-10 litrów. Nawet jeżeli jeździ się na autostradzie trochę szybciej z tym małym silnikiem, okazuje się, że one palą jeszcze więcej. Natomiast załóżmy, że niech to będzie te 9 litrów, taka najbardziej optymalna wersja. Dlatego chcieliśmy Wam pokazać też samochód trochę z innej półki. Mamy tutaj Suzuki Swace, który ma silnik 1.8 w benzynie. To jest dosyć duży silnik, natomiast to jest wersja hybrydowa. Spalanie, które nam wyszło przy tej wersji silnikowej, uzyskaliśmy na poziomie od około 4 litrów. Nawet udawało się zejść poniżej tych 4 litrów, więc zakładając przy obecnych cenach paliwa cenę LPG, które spalimy na przykład w Dacia Duster czy w Dacia Jogger, wychodzi praktycznie bardzo porównywalny wynik, jeśli chodzi o przejazd hybrydą.
Zawsze kiedy patrzymy na spalanie, no to oczywiście instalacja LPG będzie najlepszym rozwiązaniem, jeździmy tanio i tak dalej, ale okazuje się, że silnik benzynowy z hybrydą radzi sobie całkiem dobrze. Te wyniki są naprawdę super, jeśli chodzi o poziom spalania. A to, co jest istotne, to pamiętajcie, że silniki hybrydowe, tak jak na przykład 1.8 właśnie benzyna, czy w Toyocie, czy w Suzuki Swace, ten model, który prezentujemy Wam dzisiaj, można też zagazować. Kolejny temat, który oceniamy, to test bagażnika. Tą samą torbę, taką typową torbę lotniczą do samolotu, wrzuciliśmy do trzech bagażników. Zobaczcie, jak to wygląda w tym momencie na ekranie. Oczywiście tutaj największą pojemność bagażnika będzie miała w tym przypadku Dacia Jogger, która no tutaj jest przepasna, ta przestrzeń w bagażniku. Natomiast zobaczcie, że Suzuki Swace też sobie całkiem fajnie radzi. On tutaj ma taką podwójną podłogę, a tą samą torbę, którą <laughs> umieszczaliśmy zarówno w tych poszczególnych trzech pojazdach, w Suzuki Swace można umieścić w ogóle w miejscu, gdzie jest koło zapasowe, w ogóle pod podłogą, <laughs> więc ta torba się tam mieści całkowicie na równą powierzchnię i w tym momencie macie torbę schowaną i bagażnik ciągle wolny, więc warto zwrócić na to uwagę, to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Porównując te trzy samochody, zwróciliśmy też uwagę na taką jedną bardzo ważną kwestię, to znaczy kiedy otwieracie bagażniki, to w tym momencie zwróciło naszą uwagę bagażnik, klapa bagażnika w Daci Jogger, gdzie ta klapa otwiera się pod takim kątem i sięga tak daleko, że jeżeli na przykład jesteście w jakichś parkingach podziemnych czy w jakichś centrach handlowych, to trzeba naprawdę uważać, żeby raz, żeby tą klapą nie dostać, natomiast drugi raz można ją bardzo łatwo zahaczyć właśnie na przykład o ścianę, więc trzeba zawsze pamiętać, że w przypadku Daci Jogger trzeba tym samochodem stanąć troszeczkę dalej od na przykład ściany i pamiętać, że ta klapa się otwiera bardzo wysoko i jej długość i jak gdyby no, zakres, gdzie się ona otwiera, jest naprawdę duży, więc można ją łatwo uszkodzić, więc to na pewno byłoby na minus. Kolejny temat, który jest bardzo istotny, to koszty serwisów. Bierzemy teraz na ekran tabelkę z kosztami serwisów w przypadku Daci i kosztami serwisów w przypadku Suzuki. Przechodzimy do kwestii bezpieczeństwa. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku pokazywałem Wam też efekty wypadku stłuczki, które miał mój Duster i jak się to zakończyło, to znaczy szkodą całkowitą. Natomiast jeśli chodzi o te trzy zestawienia, na ekranie teraz widzicie, jak wypadły testy NCAP i jak wyglądają kwestie bezpieczeństwa. I zobaczcie tutaj, jeżeli dla kogoś jest istotna właśnie ta kwestia bezpieczeństwa, bo często zapominamy o tym, kupując samochód, to Suzuki tutaj wypada zdecydowanie najlepiej. Na pewno w swoim samochodzie podłączycie swój telefon pod tak zwane Android Auto, a po to, żeby zobaczyć sobie nawigację z telefonu, przykładowo na tym ekranie multimedialnym.
W momencie, kiedy podłączycie sobie nawigację Google'a, to możecie przejść płynnie w Suzuki, naciskając przycisk Map właśnie do waszej nawigacji. Natomiast w przypadku Dacii gdzieś ten ekran ucieka i podczas jazdy, żeby wrócić z powrotem do nawigacji, raz, że trzeba chwilę poczekać, a drugi raz, że trzeba to przeklikać na ekranie, co odwraca wasz wzrok od ulicy. W przypadku Suzuki jest to intuicyjne, jest przycisk fizyczny, który można wcisnąć i on momentalnie wraca właśnie do ekranu nawigacji googlowskiej, więc myślę, że to jest taki drobiazg, ale podczas jazdy, tak jak jeździliśmy tymi trzema samochodami, okazuje się, że to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, przemyślane, na które warto zwrócić uwagę. Przy obecnych cenach samochodów, które już są naprawdę mocno zbliżone do 100 tysięcy złotych, a w wielu przypadkach już tą cenę przekraczają, warto rozważyć dołożenie kilku tysięcy złotych po to, żeby jeździć samochodem no tak naprawdę wyższej klasy, dużo bardziej komfortowym, bezpieczniejszym i ze spalaniem, które jest tak naprawdę na porównywalnym poziomie jak samochody Dacii z instalacjami LPG. Już tutaj pomijam fakt tego, że dostępność obecnie tych instalacji LPG w Dacii jest mocno utrudniona, więc kupienie samochodu z LPG będzie teraz drobnym problemem. Natomiast myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa, jeżeli byście chcieli na przykład popatrzeć na trochę inne samochody niż Dacia. W kolejnych odcinkach będziemy oceniali też inne samochody innych marek, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania naszej nowej serii Jak nie Duster, to co? Widzimy się już niedługo, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to zestawienie Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji, jak zwykle szerokości. Cześć!